Efezjan 4:5, bo to jest wiara, to tam bracia fałszywi świadków Jehowy, właśnie świadkowie Jehowy nas wyprosili, bo my żeśmy się nic złego nie robiliśmy, tylko może mamy Ducha Chrystusa, Rzymian 8:9, a tam jest Duch Jehowy, czyli Jehowa to jest taki morderca, niszczyciel, inteligentny pedofil, zboczeniec taki seksualny. Sodoma Gomora, nie ma żadnych praw, ma zasady, nienawidzi tych, co myślą i wychwalają Chrystusa. Dzieje apostolskie 1:8, ci, co właśnie są świadkami Chrystusa, no bo świadkowie Jehowy nie są świadkami Chrystusa, bo służą amerykańskiemu Jehowie, który właśnie, no tu rządzi w Polsce też, bo po prostu to jest Cezar Jehowa, Pan Jehowa. No i Chrystus jest w Słowie Bożym jako Król, jako Ojciec, jako Nauczyciel, Zbawiciel, Zmartwychwstanie, życie. Chrystus na Golgocie obiecał łotrowi raj, a Jehowa obiecał wam śmierć, bo zniszczy niegodziwych wszystkich świadków Jehowy, bo Chrystus uratuje swoich. Także kto należy do Chrystusa w Jego prawdzie miłości, będzie żył w raju, bo Chrystus jako drugi Adam, 1 Koryntian 15 rozdział 22 do 23, wykupił nas z grzechu, śmierci, oddał życie, doskonałą krew. Właśnie tą krwią nas wykupił i teraz trzeba ufać 100% dla Chrystusa, a świadkowie no nie ufają, bo zrobili z niego anioła, a zrobili firma Jehowa, że tam krawaty, ubrania, nie ma papierku, nie palą, nie piją, nie przeklinają, ale inteligentnie wypraszają, bo nie chcą ducha prawdy, bo oni jeszcze śpią. Efezjan 5:14 i Mateusz 25 rozdział, 5-6 werset.
Aby wysłać wiadomość, rozłącz się. Jeżeli chcesz.
No i świadkowie właśnie Mateusz 25 rozdział, 5-6 werset zasnęli w kłamstwie diabła i diabeł najbardziej jak faryzeuszy tych świadków przerobił na swoje kopyto, że oni służą jemu, mają władzę od diabła. Jana 8:44, a nie chcą służyć tak jak Chrystus służył, no bo cały świat leży w mocy właśnie diabła. I Chrystus teraz przychodzi, wiąże diabła, objawienie 20 rozdział od 1 do 6, Hebrajczyków 4 rozdział 4 do 13, nigdzie nie można się schować. Także nie odbierajcie sobie życia, objawienie 9, 6 do 21, bo Chrystus daje życie wieczne tym, którzy będą Go słuchać, naśladować w Jego prawdzie miłości, bo w tej miłości jesteśmy uczniami Chrystusa. Jana 13 rozdział 34, 35 i Chrystus jest pośrodku baranek, objawienie 7, 17, objawienie 12, 1, 12 gwiazd, to jest 12 aniołów. I teraz właśnie anioł Bogdan do was przemawia. Także nie ma prawdziwej religii, bo jest wiara. Uwierzyłem, dlatego przemówiłem. Jedna wiara, Efezjan 4, 5. Jak uwierzycie, Hebrajczyków 11 rozdział od 1 do 40, jak Abraham, Mojżesz, jak prorocy, tak. No ale nie macie takiej wiary, bo macie widzialną organizację fałszywych proroków, Mateusza 7, 15, objawienie 19, 20, objawienie 20 rozdział 10 werset. I żywcem będziecie wrzuceni do jeziora Do piekła, sumienia, żywcem, bo wasz system kłamstwa straci moc. 2 Tesaloniczan, drugi rozdział od 1 do 16. Ja jestem jako Syn Boży, bo Chrystus jest moim Bogiem Ojcem. Mateusz 23, 9 i 1 Jana 3, 8. Po to się urodziłem, żeby obnażać wasze dzieła diabła, bo służycie diabłowi, czyli oszczerce, oskarżacie Chrystusa. Mordujecie go, przekłamując jego obraz prawdy i planu zbawienia, bo Chrystus chce was zbawić. 1 Tymoteusza 4,16. Możecie się zbawić teraz sami, bo Chrystus już tego pragnął, tego zbawienia dokonało się. I teraz jak nie przyjmiecie Chrystusa w naśladowaniu, 1 Piotra 2 rozdział 21 do 25, Objawienie 14 rozdział od 1 do 5, mamy iść za barankiem, nie za kobietą Jehową, bo Jehowa jest kobietą, a Jahwe. 1 Koryntian 10,4 to ta skała, co pili na pustyni, to jest Chrystus. Także wy na pustyni macie teraz te stojaczki swojego cielca, 239 krajów i to was zwodzi, bo robicie litera prawa, Mateusz 24,14, 2 Koryntian 3,6, litera prawa zabija, bo nie ma ducha prawdy, miłości Chrystusa. No ale Chrystus budzi was i będzie przebudzeni, ale czy nabierzecie mądrości teraz? Bo tamte panny poszły i te księżniczki, dziewice poszły i nie miały oliwy, przyszły, pukały i było za późno. Także już jest ostatni dzwonek, Dzieje Apostolskie, 17 rozdział od 11 do 34. Czas niewiedzy się skończy. Wy macie wiedzę, a wiedza chodzi przed upadkiem. Wasza wiedza wbija w pychę i jest przed upadkiem. Także współczujemy. Na Urszula, YouTubie Urszula888 możecie zobaczyć, jak byliśmy u Świadków Jehowy i jak się zachowali wasi fałszywi bracia, bo Kolosan 1:2 w Chrystusie jesteśmy prawdziwi dopiero. Jana 10:16, jeden pasterz, Ezechiela 34. Dziękujemy fałszywym pasterom, pasterzom, fałszywym nauczycielom, 2 Piotra, 2 rozdział od 1 do 3. Także Jana 14:17, Duch Prawdy nas prowadzi, Chrystusowy, Rzymian 8:9. I Chrystus jest, nauczał na trawie, bo jakby tam wczoraj Chrystus poszedł, też go wyrzucą. Bo on posłał swoich uczniów, Bogdana, Urszulkę, Ewę. Trzech uczniów, trzech świadków, Dzieje Apostolskie 1:8. I Chrystus jest, On jest tym Bogiem, życiem wiecznym, a wy daliście to. A to jest rzecz, a On to jest osoba. Ale wy jesteście tacy inteligentni, że łaska, laska, pół literki zmieniłem i łaska wam się skończy, niezasłużona życzliwość. No niezasłużona, bo wy nie zasługujecie na życzliwość, na prawdę i łaskę od Chrystusa, bo go wy wykręcacie, kłamiecie, a kłamstwem diabeł uśmiercił Ewę. Pierwsza Mojżesza 3 rozdział i Jana 8 rozdział 44. Waszym ojcem Jehowa jest właśnie diabłem, a Chrystus ma swoich żołnierzy I wasze posłuszeństwo, żeby było całkowite. 2 Koryntian 10 rozdział 3 do 6. Rzymian pierwszy rozdział, 5 werset. Wszystkie narody mamy przyprowadzić do posłuszeństwa dla Chrystusa. Bo Chrystus jest królem, ojcem, nauczycielem, zbawicielem i widzi wszystko z góry. I przykazania w sercu. Hebrajczyków 8 rozdział od 8 do 12. Błogosławimy wszystkich.
Błogosławimy.